Hejka kochani, witam Was dzisiaj na naszym kanale. Ja jestem Monika, jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to serdecznie Cię zachęcam, żebyś został tutaj ze mną na dłużej i subskrybował mój kanał. Słuchajcie, ostatnio Was na naszej grupie Pandzioszki, do której Was też zachęcam, żebyście dołączyli, spytałam, czy chcielibyście zobaczyć filmik, w którym pokazuję Wam moje zdjęcia kilka lat wstecz. Czy jesteście w ogóle ciekawi, jak wyglądałam kiedyś? I wiele z Was napisało, że tak, dawaj! Więc dzisiaj przychodzę z tym filmikiem. No samą myśl mi jest <laughs> wstyd. <laughs> Chociaż to do Was będzie należało zdanie, czy wyglądam teraz lepiej, czy kiedyś wyglądałam lepiej. Chociaż wiecie, kiedyś byłam młodsza i tak dalej, nie? No ale teraz też taka aż stara nie jestem, więc dobra, zobaczymy. I ogólnie będziecie widzieć moje reakcje na te zdjęcia. Postaram się też skomentować je w jakiś sposób. One będą Wam się gdzieś tu z boku wyświetlać, <laughs> także nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Dobra, słuchajcie, tych zdjęć jest dosyć sporo, ale będę wybrane tylko komentować. Zacznę więc od pierwszego. <laughs> Słuchajcie, na tym zdjęciu pokazałam rękę, nie wiem, czy się chwaliłam tymi bransoletkami, czy nie, ale kiedyś miałam ich multum i u nas to był hit mody i ja je nosiłam, kąpałam się z nimi, wszystko, aż w końcu przyszedł dzień, że musiałam je zdjąć w gimnazjum na WF-ie i niestety, no, pożegnać się z nimi. Jak widzicie, mam trochę skrzywioną twarz, co się wiąże z tym, że kiedyś jakieś dzióbki były modne. Chociaż teraz też się zdarza, że ktoś tak robi. No, taka jest historia tego zdjęcia i nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale mam jednego czarnego paznokcia, drugiego zielonego, gdzie w ogóle tych kolorów to nie wiem, skąd one się wzięły. Tak czy siak, jeszcze to zdjęcie nie jest takie fatalne, jak myślałam, że mogą być. Następne zdjęcie jest podobne do poprzedniego. Tutaj widać jakieś moje zabójcze włosy. Tutaj następne trzymam grzyweczkę, żeby nie spadła. I jak teraz widzicie, już na ręce nie mam z muliny, tak, mulina to się nazywa? Nie pamiętam. Bransoletek, tylko mam takie, które były chyba w gazetach, albo je się gdzieś kupowało, nie pamiętam, szczerze mówiąc, może Wy pamiętacie. Takie gumowe one były, jak coś recepturki, tylko powyginane w różnych kształtach zwierzątek i tak dalej. I no, trzymam grzyweczkę i pomalowane pazurki. Teraz akurat tego mi się nie chce robić, więc spoko. Następne zdjęcie jest z pandą. Pokazuję je Wam dlatego, żebyście wiedzieli, że od zawsze kochałam praktycznie pandy. I w sumie taką zajawkę trochę mi siostra podsunęła, bo ona też tak lubiła. No i to zdjęcie jest super cute. <laughs> Następne zdjęcie, o Boże, nie lubię go. Mam w koszulce mojego byłego chłopaka, chłopaka z gimnazjum, Damiana, którego pozdrawiam, jak ogląda to kiedykolwiek. I zrobiłam sobie, bo chyba chciałam się pochwalić. Oczywiście też trzymam grzywkę i widać te bransoletki. No i niestety, ale coś, czego nie lubię, czyli na tym zdjęciu mam bardzo szeroki nos.
No ale trudno, z takim się urodziłam. <laughs> Kolejne zdjęcie to była sesja plenerowa w parku. Czerwona usteczka, jakiś szalik z frędzelkami i jak widzicie mam takie włosy lekko różowawe, a to dlatego, że farbowałam je kiedyś i na dalej zdjęciach będzie pokazane, jakie miałam włosy, to padniecie. Kolejne <laughs> zdjęcie z serii, nie wiem, widzę Jezusa. <laughs> Nie wiem naprawdę, co ono oznacza i ten języczek, a także wstyd aż patrzeć na to. Kolejne zdjęcie to już w ogóle hit sezonu, bo u nas była, nie wiem czy u Was też, ale u nas była moda na zdjęcia w piwnicy. W piwnicy. Jak widzicie, jestem w piwnicy z jakąś bandamką i oczywiście skrzywienie twarzy. Trzymam sobie tutaj, wiecie, włoski, <laughs> masakra. Ale naprawdę bardzo dużo osób robiło zdjęcia w piwnicy. Ja nie wiem, co to była za moda nawet. Kolejne zdjęcie, typowe selfie w lustrze. To jak widzicie, dzióbek obowiązkowo jest. Oczywiście przepleciona ta bandamka. Nie najgorzej. No i zaczynają się zdjęcia z super kolorowymi włosami i super grube kreski. Te zdjęcie było zainspirowane pewnie zdjęciem z jakiegoś Tumblra i jak widzicie pełno znowu bransoletek. Ja kiedyś miałam fioła na tym punkcie. No i różowo-czerwone włosy. Sama nie wiem, jaki to był kolor, bo w każdym jakby innym pomieszczeniu inaczej wyglądały pod słońce, inaczej, jak było ciemno też inaczej, także no widzicie mój makijaż, ja byłam kiedyś taka emo trochę. <laughs> Nie no, malowałam się tak dosyć, podkreślałam oczy. Kolejne zdjęcie właśnie tutaj widzicie już, te włosy są takie bardziej różowawe, nie wiem czy to po prostu, nie wiem w sumie jak to było, ale znowu już się pojawiają te bransoletki, nie wiem czy to wakacje jakieś były, czy co to tam. No, także kolejny dzióbek. Następne zdjęcie z kolejnym dzióbkiem i tutaj też nie lubię tej fotki, bo znowu mam jakiś wielki nos, to znaczy no, tak centralnie przybliżałam aparat, że ten nos jeszcze był dwa razy większy niż jest. No i <laughs> myśląca ja, o, masakra. Kolejne zdjęcie to też było zainspirowane jakimiś tumblrowymi fotkami dziewczyn. Nie komentuję go tak naprawdę. Następne zdjęcie już przedstawia mnie taką w dosyć przystępnej minie. Po prostu takie zdjęcie pokazuję Wam i ta jeszcze jakość tych fotek, bo to były jakimiś Sony Ericssonami robionymi, może Samsungiem, takim wysuwanym, także wiecie.
Kolejne zdjęcie jest u mnie na Starym Mieście. Jak widzicie, kiedyś byłam chuda jak szkapa, że spodnie zwisały na mnie jak nie wiem co. No i były wtedy flagi amerykańskie modne, czy to na trampkach, czy to były takie leginsy i bluzki. Ja miałam, to znaczy moja siostra miała leginsy i bluzkę, ja czasami od niej pożyczałam i jak widzicie, stylowa siedzi. Kolejne zdjęcie już jest takie, żeby Wam pokazać, że miałam właśnie taki naturalny kolor włosów, powiedzmy, chociaż na tym zdjęciu widzę, że to było już po tym, jak farbowałam je na ten różowy, czy czerwony, czy cokolwiek, ale miałam taki dosyć przybliżony i oczywiście tutaj skrzywienie twarzy, <laughs> super. Następne zdjęcie już jest takie nijakie, ale też gdzieś tam Jezusa chyba szukam, bo patrzę w górę. Nie wiem, czym się kiedyś kierowałam, a w tle, jak się przyjrzycie, widać mojego psa, <laughs> który wypoczywa na łóżku. O, kolejne zdjęcie jest takie, które lubiłam, miałam je wywołane na szafie. Była to sesja zdjęciowa na jakimś polu. I tutaj, jak widzicie, mam jakąś marynarkę, rajstopki jakieś we wzorek, okulary, które były zbyt duże na moją małą twarz, ale do zdjęcia w sam raz. I co jest najlepsze, miałam tutaj długą marynarkę, same rajstopy i koszulkę, ale dobrze, że na tym polu nikogo nie było. <laughs> O! O wilku mowa, gadaliśmy o fladze amerykańskiej, więc w tle też musiała być flaga. I tutaj crazy zdjęcie z crazy kolorowymi pazurkami <laughs> z językiem na wierzchu. Masakra. Kiedyś chyba chciałam być, wiecie, taką Tumblr girl, takie fajne fotki w ogóle. Następne <laughs> zdjęcie to jest, właśnie o tym mówię, ja dużo oglądałam zdjęć na Tumblrze i się tym inspirowałam, bo chciałam mieć takie inne zdjęcia niż każdy i no. No i takie zdjęcie, które na pewno ktoś gdzieś widział, z takim wąsikiem. O Boże, ta fotka to jakaś wygięta syrena. I tutaj mam takie rude włosy, to właśnie taki kolor pod światło był, jak mi zaczął schodzić ten róż. One były takie kasztanowe, już bliżej takiego mojego naturalnego. No, ale widzę, że miałam piękne krostki, nie wiem, czy to będzie to tak widać. Następne zdjęcie robiło oczywiście kiedyś furorę w sieci, bo miałam tutaj, nie wiem, z 14 lat. No i wiecie, widać było trochę piersi. <laughs> No i każdy mówił, że robiłam to specjalnie, żeby mieć więcej lajków. Nie, tak nie było akurat. Po prostu miałam takie bluzki i lubiłam te zdjęcie, jestem na nim o dziwo uśmiechnięta, ale znowu patrzę do góry gdzieś, także hello.
Następne zdjęcie już też jest z takich normalniejszych. Tutaj już widać taki naturalniejszy mój kolor włosów, właśnie taki najbardziej chyba już zbliżony. Co mnie w takich zdjęciach irytuje, że miałam taką rękę gadżeta, wiecie, jak się robiło selfie czy coś, to tak się wyciągało rękę i ją tak widać na zdjęciu. W tle oczywiście plakaty Justina Biebera, ja kiedyś miałam tą całą ścianę tutaj w plakatach, było ich, nie wiem, z 30, ja już nie miałam miejsca, więc nawet po szafkach je przyklejałam. Następne zdjęcie jest takie dosyć normalne, tutaj już się zaczyna gimbo grzyweczka, jak widzicie, na następnym też, ale żeby nie było hejtu, jak widzicie, zacenzurowałam sobie cycki. No i widzicie na ścianach jest Justin Bieber, jakiś One Direction i w ogóle, tak. Chociaż nie wiem czemu One Direction, bo tak w sumie nie byłam jakąś ich zagorzałą fanką. Następne zdjęcie to jest w ogóle hit, nie? To jest mi z przeróbki Photoshop i te sprawy. Jakieś cenzury na bokach, dlatego że nie wiem, nie chciałam pokazać szafy? Nie wiem. Ale ta mina wygląda jak trochę kot ze Shreka, taki trochę niedorobiony. Jak widzicie, byłam mega, mega chuda. Ja całe życie byłam chuda, teraz dopiero mi się tak <laughs> przytyło. No i byłam elegancko ubrana, to chyba było po jakimś zakończeniu roku albo coś. Następne zdjęcie jest takie zdjęciem, które lubię, chociaż oczywiście jest tak języczek. No ale jakoś tak, nie wiem, lubiłam te zdjęcie. Kolejne zdjęcie to jest jedno z takich moich bardzo ulubionych kiedyś. Myślałam, że jestem taka super na tym. Oczywiście też sobie zakryłam cycki cenzurą, zrobiłam dzióbek i mam rajstopy, bokserkę i nie wiem, lubiłam te zdjęcie, nie wiem dlaczego. Może wy mi powiecie. No, kolejne zdjęcie z serii Elegancja Francja na tle szafy. Tutaj w ogóle miałam tak, rajstopy we wzorek, może tego aż tak nie widać. Buty na takim obcasie jak dla babci. W ogóle masakra, to jazzówki? Jazzówki były takie buty i to były jazzówki tylko na obcasie. Boże święty, jak ja mogłam to ubrać na nogi, to do tej pory nie wiem. Kolejne zdjęcie jest też zdjęciem, które bardzo lubiłam. Tutaj oczywiście też dzióbek, ale tu już zrobiłam sobie przedziałek na środku, gdzie ja kiedyś w przedziałku wyglądałam według mnie tak brzydko, jak Jezus, tak zawsze się u nas mówiło, bez urazu oczywiście. I w tle, jak widać, mam popowieszane zdjęcia na szafce. Następne zdjęcie to jest z tej samej sesji zdjęciowej, jak pokazuję serduszko, to też takie znane. Kolejne zdjęcie jest już z gimbo grzyweczką i tutaj mój króliczek, którego niestety musiałam oddać, bo po prostu nie miałam czasu, żeby się nim opiekować, ale jest w dobrych rączkach.
Przechodząc do kolejnego zdjęcia, to wyglądam prawie podobnie. Nie, no dziś też mam loki, ale to tak zrobiłam sobie, żeby troszkę inaczej wyglądać. I na tym zdjęciu właśnie zrobiłam loki, ale miałam grzywkę oczywiście moją gimbo, no i trochę dzióbeczka i te sprawy, ale dosyć elegancko na tym zdjęciu wyszłam, nie powiem, że nie. Tutaj <laughs> zdjęcie typowo ze wsi, takie tam na sianku. Akurat jestem tu bez makijażu i w ogóle, chociaż no. I robiłam te zdjęcia... Ach, dobra, nieważne. Byłam u babci i po prostu robiliśmy sobie takie zdjęcia z koleżanką. <laughs> O, następne zdjęcie to jest typowe zdjęcie. Tutaj jakiś przykuc, ja nawet nie wiem dlaczego, chyba aparaty nie miałam gdzie postawić, żeby się całą uchwycić, a że byłam w spódniczce, koszuli, wiecie. No to takie zrobiłam. Masakra. O, tutaj kolejne z sesji zdjęciowej, na której byłam z Mariką, którą serdecznie pozdrawiam. Pamiętam, ona miała lustrzankę, przyjechała do mnie z Nakła. No i robiłyśmy sobie fotki i tutaj typowa fotka z nienacka. I jak widzicie, miałam tą grzyweczkę, jest grzyweczka, jest dupeczka, pamiętajcie. No i tutaj kolejna fotka, tu na jakimś konarze <laughs> siedzę. No. No i tu kolejne foto z moją grzywką. Tutaj tak bardziej pokazowo wzięłam, powklejałam te fotki. O, te zdjęcia bardzo lubiłam. Nie dość, że bluza z Supermana, to jeszcze z gumą balonową. Ja bardzo chciałam takie zdjęcie, bo kiedyś było właśnie na Tumblrze i... A, sztos. Ale lubię to zdjęcie, bo połowę twarzy zakrył mi balon, więc... Yeah. O, ta fotka to w ogóle ma swoją historię, bo tą bluzkę wysłała mi moja przyjaciółka kiedyś i ona była taka inna niż inne i chciałam tak ją bardzo pokazać, że aż musiałam się gdzieś tam wygiąć. No i oczywiście miałam już grzyweczkę, która robiła u mnie furorę kiedyś, bo każdy chciał mieć taką jak ja, ale wiecie, nie każdemu pasowała ta grzywka, chociaż do tej pory sama nie wiem, czy mi kiedyś pasowała. Nieważne, tutaj już taka kolejna sesja zdjęciowa, jakiś dzióbek, zobaczcie, w ogóle to wygląda, jakbym chciała coś powiedzieć, ale mi nie wyszło. I te zdjęcie, które teraz widzicie, to wywołało taką kontrowersję, <laughs> tyle obgadywania, tyle dyskusji u mnie w gimnazjum, że nawet nie wiecie, jeżeli <laughs> ogląda to taka dziewczyna, z którą powiedzmy się tam kłóciłyśmy, to pozdrawiam ją, bo teraz mam dobre wspomnienia chociaż. To zdjęcie było w takiej bluzie misia. Chciałam udać groźną, nie wiem, słodką, chociaż według mnie to <laughs> zdjęcie jest trochę urocze. I dodałam je i potem zaczęły się jakieś dziwne komentarze na temat tego zdjęcia i w ogóle, ale przeżyłam, żyję do tej pory, <laughs> także fajnie. Ale to, co za takie wspomnienia, jakie mam z tym zdjęciem, to nie pytajcie po prostu. Śmieszne to było wszystko teraz. Ogólnie się z tego zawsze śmiałam, ale kiedyś niektórzy to traktowali całkiem poważnie.
Także no. Te zdjęcie to też jest hit, bo jak widzicie, nie ma to jak czapka w domu. No a ja nosiłam czapki z tego względu, że fajnie mi się grzywka układała. No i to taka była czapka z pandą, którą później zgubiłam w Carrefourze. Także było mi smutno, tak jak na zdjęciu. <laughs> No i tutaj zdjęcie w takiej fioletowej bluzeczce, którą zrobiłam kiedyś sobie sama. Sama ją zrobiłam i byłam z niej dumna. Kolejne zdjęcie jest w loczkach i oczywiście dzióbek, jakaś długa ręka. I jak się przyjrzycie, to zobaczycie kolczyki, które były z gazety. Jej! Może ktoś miał takie podobne. Następne zdjęcie jest w sweterku, który był golfem. Jak się przyjrzycie, to widać, że takie jakby niewykończony tutaj jest, nie? A ja po prostu ten golf odcięłam, bo nie lubiłam golfów i sobie zrobiłam taką foteczkę. Następne zdjęcie jest takie dosyć przyjazne, normalne, uśmiecham się, tak po prostu wstawiłam, żeby było. Kolejne zdjęcie to już jest takie zdjęcie, które nawet mam na Facebooku chyba do tej pory. Uwielbiałam to zdjęcie, nie wiem dlaczego je uwielbiałam. Według mnie było takie piękne i w sumie powiem Wam, że do tej pory jest takie coś w nim, że mam sentyment. Grzywka mi się fajnie ułożyła, pamiętam, że z tą grzywką to były różne przeboje, więc och, masakra. O, kolejne zdjęcie to jak typowa top model. Tutaj nie chcę się wypowiadać <laughs> chyba na ten temat, ale poza niczego sobie i te minki i tak dalej i znowu czapka w domu. Jej! Kolejne zdjęcie to taka trochę słodka ja i jak zwrócicie uwagę, to ciągle się śmieję z moich brwi. Moje brwi kiedyś były w ogóle takie smutne, ale to z tego względu, że kiedyś mi tak chyba je siostra wydepilowała. I później ciężko było mi wrócić do takich, wiecie, bardziej wesołych, <laughs> bardziej złowieszczych, o tak. A tutaj miałam bluzę, koszulę na sobie, której nie lubiłam, bo się zapinała z tyłu i była do bani. Kolejne zdjęcie to w ogóle, zobaczcie tutaj, bardzo chciałam podkreślić to, jak sobie pomalowałam mocno brwi, prawie są czarne, ale to też ze względu na to, że przerobione jest to zdjęcie, ale kiedyś ktoś mi napisał na Asku, że moje brwi wyglądają jak plemniki. <laughs> Tak, coś w tym jest. Ale to właśnie była zła depilacja i ciężko było mi wtedy jeszcze pomalować tymi kosmetykami, co były, bo wtedy to pamiętam, że tylko jakiś żelowy coś tam było do brwi. Albo jakieś cienie. Następne zdjęcie to jest zdjęcie z grzyweczką i w bluzie mojego kolegi, którego też pozdrawiam, jeżeli to ogląda. Nie wiem, gdzie jest ta bluza, także mnie nie pytaj jak coś. No, byłam kradziejem. <laughs> Kradziejem bluz.
Kolejne zdjęcie uwielbiałam, one dla mnie było mega urocze i robiło też dużą furorę właśnie chyba na Asku, jak się nie mylę. Jest grzyweczka, pamiętam, że ta grzywka mi się ładnie ułożyła. Moja stylówka jest taka, powiem Wam, że miałam rajstopy, spodenki, koszulkę elegancką i botki. No tak. I tutaj zdjęcie z tej samej sesji, tylko już w płaszczyku. Zdjęcie w ogóle w jakichś bagnach. Jej. Okej, tutaj jest Monika Swag. No, tak jak na bluzie jest napisane, bluzę sama robiłam, bluza była bez napisu. Ja kupiłam sobie te naszywki, co się naprasuje, wiecie. No i były modne te leginsy w paski, które wyglądały jakby się uciekło z więzienia. Na nogach podróby Vansów, tak. No i full cap. Okej, kolejne zdjęcie dodałam tak po prostu z sesji zdjęciowej, takie tam w parku. Kolejne zdjęcie typu swag, no i czapka oczywiście w domu. Następne zdjęcie trochę eleganckie, Monika na szpilkach, na których do tej pory nie umiem zbytnio chodzić, także no cóż. Kolejne zdjęcie jest w ciemnych włosach, zobaczcie, jakie ciemne sobie zrobiłam i wydaje mi się, że tu wyglądam jak jakaś wiedźma. Następne zdjęcie jest właśnie też w ciemnych włosach. Tutaj jedyne, co mi się podoba, to kreski. Zobaczcie, po prostu one były idealne. Ja teraz nie potrafię sobie takich zrobić, ale zobaczcie też grubość moich brwi. Takie! Pół twarzy zajmowały. Następne zdjęcie też już cool swag. Kolejne też jest swag, na kamyczkach, w leginsach z wąsikiem. Masakra. Następne zdjęcie bardzo lubiłam, ale oczywiście też jest łańcuch. Ja w ogóle lubiłam taki, wiecie, Justina Biebera styl, takie luźne bluzy, jakieś tutaj takie, o, masakra. No jest grzyweczka, tylko jedyne, co w tym zdjęciu mnie odraża, to to, że miałam takie kreski, jakby ktoś tak długopisem przejechał. Następne zdjęcie to oczywiście jakieś w lustrze, tak po prostu dodałam. No i wracając do brwi plemnikowych, to tutaj idealne zobrazowanie ich. Zobaczcie, jakie te brwi były w ogóle. Kiedyś uważałam, że to zdjęcie jest piękne, ale tak naprawdę to teraz jestem trochę nim podłamana i nie wiem, jak to skomentować. Następne zdjęcie tu też widać, jak się dobrze przyjrzycie, brwi. Pokazuję je, bo kiedyś byłam chuda. Następne zdjęcie takie też myślałam, że jestem wtedy ładna, chociaż też mam jakąś taką minę nijaką. Następne zdjęcie też jest swag, jak widzicie tutaj takich sporo.
I tutaj to już w ogóle swag na 100%. Kiedyś widziałam właśnie na Tumblrze takie zdjęcie i się trochę nim zainspirowałam, ale jak widzicie, stan moich brwi trochę się polepszył, już są troszkę w innym kształcie. No, ale ten łańcuch takiej grubości prawie, że jak dla krowy. Następne zdjęcie już bardziej trochę takie normalne. Już tu tak miałam grzywkę na, no, jak koń trochę <laughs> zrobioną, chociaż do tej pory czasami tak sobie ją układam. I ostatnie zdjęcie to już jest zdjęcie z sesji zdjęciowej, dobrze. Na Starym Mieście i wyglądam tutaj, jakbym reklamowała rajstopy, albo mi się tylko tak wydaje, chociaż te zdjęcie jako jedno z moich takich pierwszych osiągnęło 600 lajków na Facebooku, gdzie to kiedyś było wow! Naprawdę, ale no, tak. Fajne szpileczki. No i słuchajcie, to <laughs> było na tyle. Trochę się rozwlekł ten filmik. Mam nadzieję, że i tak Wam się spodobał i dotrwaliście do końca. Napiszcie, które zdjęcie rozbawiło Was najbardziej i czy dużo się zmieniłam i czy na lepsze. No i jeżeli chcecie więcej jakichś takich innych filmików niż vlogi i tak dalej, to dajcie mi znać, to coś <laughs> pomyślę, może Wy jakieś pomysły macie. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i po prostu bądźcie ze mną cały czas. Ja już będę się z Wami żegnać i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!